Cześć, w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób podzielić nasz zbiór danych na mniejsze grupy, na przykład z podziałem na płeć, wykształcenie, miejsce zamieszkania itd. W tym celu wchodzimy w menu Dane, następnie podziel na podzbiory. Domyślnie mamy wybraną opcję Analizuj wszystkie obserwacje, natomiast my wybieramy Porównaj grupy albo Przedstaw wyniki w podziale na grupy. Te dwie opcje robią to samo, tylko różnica będzie w prezentacji wyników. Weźmy sobie dla przykładu porównaj grupy i tutaj na dole przenosimy zmienną, na której chcemy grupować. Czyli na przykład podzielmy sobie nasz zbiór danych ze względu na wykształcenie. Klikamy OK i w tym momencie nasz zbiór danych został podzielony. Teraz jeżeli sobie wykonam jakąś analizę, na przykład zrobimy sobie opis statystyczny według zmiennej, powiedzmy inteligencja. Wybierzmy sobie wariancję, średnią. OK. Otrzymaliśmy tabelę z wynikami i jak możemy zauważyć, wszystkie wartości dla tej zmiennej inteligencja zostały wyliczone oddzielnie dla grup z wykształceniem podstawowym, oddzielnie z wykształceniem średnim, oddzielnie z wykształceniem wyższym. Jeżeli wybraliśmy tą opcję pierwszą, porównaj grupy, to otrzymaliśmy właśnie taką jedną tabelkę podzieloną na wykształcenie podstawowe, średnie, wyższe. Jeżeli natomiast wybralibyśmy opcję tą drugą, przedstaw wyniki w podziale na grupy, i teraz jeszcze raz byśmy zrobili tą samą analizę, to teraz otrzymamy oddzielne tabelki, czyli oddzielnie dla wykształcenie podstawowe, potem kolejna tabelka dla wykształcenie średnie i kolejna dla wykształcenie wyższe. Tym się właśnie różnią te dwie opcje. Opcja porównaj grupy tworzy nam jedną tabelę, w której są wymienione wszystkie trzy grupy, natomiast ta druga opcja tworzy nam oddzielną tabelkę dla każdej grupy. Więc w zależności od tego, jak chcemy mieć zaprezentowane dane, że nam było na przykład łatwo je skopiować, wkleić do naszego raportu, to taką opcję sobie wybieramy. Gdy już wykonaliśmy wszystkie analizy na naszych mniejszych podzbiorach i chcemy z powrotem wrócić do analizowania całego zestawu danych, to z powrotem wchodzimy w dane, podziel na podzbiory i wybieramy analizuj wszystkie obserwacje, nie twórz grup. I teraz już wszystkie analizy, które będziemy wykonywać, będą wykonywane na całym zbiorze danych. Czyli jak sobie wykonamy ponownie nasz opis statystyczny, to teraz już otrzymujemy jedną tabelę dla zmiennej inteligencja, już bez podziału na wykształcenie.
Ok, to tyle w tym poradniku. Jeżeli masz jeszcze jakieś dodatkowe pytania, to zostaw je w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli natomiast ten film Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, a także zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do zobaczenia.